Dzisiaj się pytamy, czy to koniec P O i PiSu, P-, popisu tego, z tej struktury betonowej.
Mam nadzieję.
Mhm. To pani będzie głosować na Sławomira Mentzena, żeby to rozbić?
Nie, broń Boże, ja wybieram mniejsze zło niestety.
Mhm. Czyli w drugiej turze dopiero pani pójdzie na wybory?
Nie, idę w, w pierwszej i w drugiej, jeśli będzie taka konieczność, ale wybiorę niestety P O, niestety, z dodatkiem niestety.
No to, no to jak? Pani wcześniej powiedziała, że m-, ma pani nadzieję, że ten beton P O PiS, y, upadnie i pani głosuje na Platformę.
Tak, dlatego że uważam, że oni razem w, w kupie są, że tak powiem, w jednym czasie jak są, to są mieszanką wybuchową. Mam nadzieję, że to się zmieni, jak PiS odejdzie. <laughs>
Aha, że jak jednak Platforma wygra ten, ten pojedynek, tę walkę po-, polsko-polską.
Taką mam nadzieję.
A no, no, a nie sądzi właśnie, że pani, że, że, że ci młodzi ludzie są już zmęczeni po prostu tą właśnie wojną polsko-polską, e, no i chcą wybrać kogoś innego?
Dzień dobry. Tak, sądzę, oczywiście są zmęczeni. Wszyscy jesteśmy zmęczeni taką y, wojną. No, ale to, wie pan, zależy od poglądu, kto którą część wini za tą wojnę.
Mhm.
<laughs> Każdy ma innego wroga, że tak powiem. <laughs> No, także...
Mhm. Pani wybiera tą stronę Platformy Obywatelskiej. To co się podoba tutaj, a co się nie podoba w tym PiSie?
To znaczy, wie pan co, no PiS za dużo przekrętów, za dużo kłamstw, oszu-, oszustw y, y, finansowych, na, naciągań, za dużo tego wszystkiego. No, u-, może się mylę, może za mało się interesuję, ale w Platformie jakoś tego nie zauważyłam.
No i było też dużo afer, e, za poprzednich rządów i tak.
No, nie są te, dlatego powiedziałam, wybieram mniejsze zło. <laughs>
Okej, okej, taka
Z PiS-em nie mam nic wspólnego, jestem za P O, także nie mam nic na temat y, PiSu do powiedzenia, także...
Mhm. Ale w sensie P O PiSu, czyli i P-, Platforma i PiS rządzą od dwudziestu paru lat w Polsce.
Dobry, dobry. Dzień dobry. P O.
Czy to jest czas na, na jakąś zmianę, że poza tym układem?
I no myślę, że PiS powinien odejść, a P O powinien rządzić, no. Moim zdaniem.
Mhm, cały czas.
Jestem za i zawsze byłam i będę za P O.
Dobrze, niech pani powie w takim razie, co się podoba w tej właśnie Platformie.
Y, wszystko ogólnie.
Mhm.
Naturalnie wszystko mi się podoba. PiS może pomagał, ale ja raczej nie jestem za nimi.
Mhm.
Nie, nie wypowiadam się na temat polityki, bo nie lubię polityki i nie wchodzę w takie tematy.
Mhm. Co się nie podoba w tym PiSie jeszcze? Że oni dużo kradną, więcej niż kradli.
To są złodzieje, to są złodzieje. Kaczyński i reszta to są złodzieje. Także wszystko na ten temat.
A Donald, Donald Tusk też miał swoje afery i też Platforma miała afery.
Ale wie pan co, niech pan nie, nie dopytuje się takich rzeczy ode mnie, bo ja naprawdę w politykę nie chcę wchodzić, nigdy się nie wypowiadałam i, i nie chcę się wypowiadać. Ale jestem cały czas za nie PiS-em, tylko P O.
W końcu będzie jakaś zmiana, tylko czy oprócz Platformy i PiSu?
Chciałbym, chciałbym, ale myślę, że to się raczej nie zmieni.
Czemu to się nie zmieni jeszcze?
Za pięć lat. Myślę, że za pięć lat będą większe szanse. Teraz myślę, że jeszcze jest za mało. Myślę, że jeszcze Mentzen nie da rady.
Mhm.
Myślę, że jeszcze nie da rady. Mo- może coś się zmieni w parlamentarnych w dwudziestym siódmym. Może będzie tam faktycznie już tak trzecie, trzecią drogą, ale widać po notowaniach chyba Konfederacji, tak? Oni zaczynali ile tam mieli? siedem jak weszli. Teraz też mieli chyba siedem, no nie, jak weszli, ale to już ilość tam ludzi głosujących też wzrosło, no nie? Myślę, że myślę, że w dwudziestym siódmym coś będzie bardziej już realnego, no nie? Ale na razie będzie cały czas duopol.
Trzaskowski.
Mhm. Niech pani powie, dlaczego Rafał powinien wygrać i dlaczego wygra.
Myślę, że wygra dlatego, że Nawrocki, za dużo mówią o Nawrockim złych rzeczy i to chyba wpłynie na, no, na wybory.
Mhm.
Także, a, a Trzaskowski no, jest znanym, także...
Ja sama jeszcze nie jestem zdecydowana kogo, ale myślę, że P O.
Mhm. Że jednak P O, że w tej, w tej wojnie polsko-polskiej jednak strona Platformy.
Raczej tak.
Mhm. A dlaczego właśnie tak Platforma? Dlaczego, dlaczego Rafał Trzaskowski?
Nie wiem. Nie umiem udzielić odpowiedzi.
Po prostu...
Po prostu tak.
Dzisiaj...
Będę, będę głosowała na Nawrockiego i nie przekonacie mnie, żebym na kogoś innego. To nie jest żadna afera, proszę pana. To jest nagonka. Kto tu nie...
Nie, co pani, co pani sądzi o Sławomirze Mentzenie, który zaatakował Karola Nawrockiego właśnie, pokazując... Czy to koniec popisu? Czy to koniec? Bo przy, przy tych wszystkich aferach...
Miejmy nadzieję, że tak.
Czy to koniec, że w końcu jakaś zmiana będzie w tym kraju?
Zgadza się.
A, a na kogo będziecie głosować?
Na tego właściwego.
Kto, tym, kto jest tym właściwym kandydatem?
No na pewno nie PiS.
Mhm.
Nie, my jesteśmy P O.
Tak?
Tak.
Ja nie uważacie właśnie, że te wszystkie afery również po stronie Platformy spowodują, że ludzie będą głosować na przykład na Mentzena, na Grzegorza Brauna?
Zawsze będą afery. Myślę, że to nigdy nie zniknie. To jest polityka. Tym się karmią, tym się żywią. A my musimy wybrać i to od nas zależy, co będzie słuszne.
Kolejna sprawa, że przy tych aferach, które już się pojawiły w międzyczasie, dalej ludzie głosują yy, na PiS, tak?
Czy Rafał Trzaskowski przegra w tej drugiej turze?
Wygra.
Oczywiście, że wygra.
Wygra.
Mhm. Sądzicie, że teraz Karol Nawrocki miał problem z tą, e, z...
Z... Martwił, mówił prawdę, to by było wszystko w porządku, a tak, że on oszukuje naród, to tak jest.
To oczywiście.
Mhm. Czyli nie, nie uważacie, że, że jedna i druga strona mają afery, przekręty?
Prawda jest taka, że które grabie grabią od siebie. Wszystkie grabie grabią do siebie. Ale z, między dżumą a cholerą trzeba wybrać, jak to wszyscy mówią. No. Więc kto jest dżumą, kto cholerą, to niech se pan sam powie.
A to nie lepiej wybrać coś innego poza tą właśnie dwójką partii, poza Platformą, poza PiS-em? Może coś nowego w końcu?
A kogo pan proponuje?
Mamy jeszcze jedenastu innych kandydatów.
Brawo.
No,
Nie, no tego oszołoma. Dzięki bardzo, ale ja się spieszę, przepraszam.
no ja też bardzo dziękuję, bo
Ale to, y, no właśnie, jedenastu innych kandydatów jest i
nie wiem, nie mam swojego.
tylko po prostu pani pójdzie na Rafała Trzaskowskiego.
Oczywiście.
Czemu jest tragicznie?
Dlatego, że jest za dużo marketów, które wyprowadzają pieniążki z Polski.
Mhm. Mhm.
O.
Że, że handel stąd jest wysy...
Biedronka portugalska, Lidl niemiecki, Aldi niemiecki. I gdzie...
Spar hiszpański?
Co?
Spar hiszpański.
Kaufland jakiś, kurde, francuski. Były polskie sklepiki, ludzie pracowali, płacili tu Z U S, podatki, a oni płacą kreatywność księgowa, dziękuję, do widzenia.
Yy, to
Stra- wykazują straty, nie?
A nie sądzi pan właśnie, że dużo młodych ludzi teraz jest zmęczonych tą walką Platformy i PiSu i głosują na...
Tak, w ogóle młodzież w ogóle nie interesuje się takimi rzeczami jak patriotyzm, jak, jak nie wiem. Sądzę, że jeżeli byłaby wojna, co nie daj Boże, to większość młodych ludzi by po prostu wyjechała stąd.
Mhm. Ale to jest...
Zostaliby tylko starzy ludzie, którzy by mogli walczyć ewentualnie.
A nie, to sądzi pan, że to jest związane z tym, że ludzie są zmęczeni już tą wojną polską-polską, e, Platformą PiS-em?
No oczywiście, że tak. No, skoro Polska została podzielona, to widać zresztą po sondażach i po, po, po wyborach, no to nie ma się co dziwić.
Mhm.
Zrobili samo zło to, co było i, i tyle.
No właśnie. No i to jakie jest teraz rozwiązanie tego?
Rozpierdolić to wszystko i zbudować od nowa.
Całą Polskę po prostu tak. Zmieść z planszy i od nowa budować?
Tak, tak, dokładnie tak.
Mhm.
Nie ma, nie ma e, tak naprawdę na polskiej arenie jakiegoś charyzmatycznego faceta, tak jak Piłsudski, który by walnął w stół i powiedział: panowie, dosyć tej zabawy i przepychanki. I już. Powsadzać tych, którzy zasłużyli, a resztę po prostu zbudować od nowa.
Mhm. Czyli po prostu jest problem cały czas w systemie politycznym, społeczno-politycznym w Polsce.
Dokładnie. Polacy się nie potrafią dogadać. Potrafią walczyć, jeżeli przyjdzie jakieś zagrożenie, ale po wygranych nie potrafią się z, z porozumieć.
Mhm.
Jest, zresztą to widać nawet po koalicji, tak? Jedni w tą, drugą w tą. Tak naprawdę sztucznie utrzymywana jest ta, ta koalicja. Po to tylko, żeby, nie wiem, PiS nie dopuścić do władzy.
Czy to koniec Platformy i PiSu po tych wyborach? Bo Mentzen wygra wybory.
Wydaje mi się, że będzie koniec PiSu.
Mhm. I, y, dlaczego pani tak sądzi, że to jest koniec PiSu?
Nie wiem, wie pan, no, taka, chodzą takie w ogóle opinie i oszukują bardzo teraz.
Mhm.
Jeżeli na tygodniu się handluje, to nie masz tyle sprzedających, kupujących. Grunt, żeby mieć stałych klientów. To jest najważniejsze, dobry towar, no i to jest klucz do, klucz do sukcesu.
Mhm.
Także jest renoma, jest dobrze.
Okej, fajnie, fantastycznie. Bo jesteś młodym przedsiębiorcą, młodym rolnikiem, jak rozumiem, tak?
Znaczy tak, u nas to szło z pokolenia na, na pokolenie. To znaczy zaczął handlować dziadek, uprawiał ziemniaki, miał, miał swój sad, e, potem przejął biznes wujek, no i teraz ja się podłączyłem, także z pokolenia na, na pokolenie to przechodzi.
Mhm, pokolenie.
No i co?
Mamy jeszcze swoje kury, jajka, e, zajmuję się e, miodem, pasieka, także
Mhm. Pełen biznes, okej, bardzo to życzę ci powodzenia oczywiście. Opowiadaj w takim razie, czego potrzebujesz e, od Polski, co by pasowałoby dla ciebie, żeby w Polsce się stało, zmieniło.
o, e, na pewno mniejsze podatki.
Mhm, okej.
<laughs> To, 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 to zdecydowanie. E, I to jest chyba najważniejsze w prowadzeniu moim zdaniem biznesu.
Mhm.
No.
Żeby po prostu te podatki były proste, niskie i...
Niskie, proste podatki, a tak warunki są chyba okej, moim zdaniem.
Mhm, dobra, a jeszcze tylko powiedz w takim razie, czy to koniec popisu po aferach Platformy i PiSu?
Powiem tak, ja od zawsze ta, byłem opcja zdecydowanie prawicowa, Mentzen, także skończyłbym z tym, z tym układem, który trwał trzydzieści lat w Polsce i co osiem lat zmiany. P O PiS, P O PiS, trzeba czegoś nowego.
Dlaczego Rafał Trzaskowski powinien przegrać?
Nie, no dlaczego? Po pierwsze, że zmienia,
Jak ktoś jest nieudacznikiem, to jak może wygrać? No.
Mhm.
Chyba że tacy zawzięci jego zwolennicy, co stópki gotowi mu całować.
nie wie pan, zmienia zdanie bez przerwy. My chcemy być wolnym krajem, niezależnym.
Mhm.
A tutaj widać, zależność będzie bardzo duża. Od Niemców, od Niemców oczywiście.
Od kogo? Od Niemców. Mhm.
Zresztą Unia Europejska, szczerze mówiąc, no oszukuje nas po prostu.
Mhm.
Myśmy chcieliśmy wszyscy do Unii i niestety to nie jest ta Unia, do której wchodziliśmy.
Nie mamy czego chcieć.
Ale niestety sami jesteśmy winni, tylko że to wtedy inaczej zupełnie wyglądało.
Mhm. Sądzicie, że, że te, z tymi aferami po stronie PiSu przez tyle lat i aferami po stronie Platformy, czy, czy to nie będzie w końcu ten moment, w którym młodzi ludzie na przykład wybiorą Sławomira Mentzena na prezydenta, żeby rozbić ten beton popisu?
Jakim, jakimi
Znaczy ja rozumiem, że młodzi ludzie <laughs> no, szukają czegoś nowego.
szukają nie wiadomo czego.
Każdy z nas kiedyś był młody i szukał czegoś nowego.
I nie miał doświadczenia.
I nie miał doświadczenia właśnie.
A jak później się zdobywa doświadczenie,
Wie pan, myśmy na różne osoby głosowali kiedyś, ale człowiek nie wiedział, że niektórzy byli donosicielami, że niektórzy byli, prawda, tajnymi współpracownikami.
niektóre okazały się być.
No, tak to jest, no. A młodzi mają prawo, no w końcu każdy ma prawo głosować na kogo chce.
Tylko szkoda, że te błędy później od...
No powielane, wie pan, to nasza historia cała.
biją się, znaczy biją we wszystkich. No.